Dzień dobry moi drodzy, witajcie ponownie w kolejnym vlogu. E, dzisiaj taki trochę weekendowy vlog, bo mamy piątek, ja jestem w garderobie, dlatego że zaczynam powoli proces pakowania się na mój cudowny weekend, który zaplanowałam już e, jakiś czas wcześniej, dlatego że wybieram się na weekend w dobrej formie z Dagmarą, moją trenerką, e, która zorganizowała w Nałęczowie w Łubinowym Wzgórzu taki fajny babski weekend i mam nadzieję, że to będzie połączenie wszystkiego, co dobre, czyli treningów, morsowania, sauny, ruskiej bani, pysznego, zdrowego jedzenia, spacerów i takiego też wyciszenia, bo samo miejsce jest bardzo interesujące. Ja tam nigdy nie byłam, ale tak jak przeglądałam sobie zdjęcia, to zapowiadało się naprawdę bardzo fajnie. I fajnie się też składa, że ten weekend, który ja w ogóle planowałam już naprawdę kilka miesięcy wstecz, zaczniemy jeszcze bardziej przyjemnie, bo zabieram Kasię na koncert wieczorem do C S K, do nas, do Centrum Spotkania Kultur i to będzie koncert muzyki kubańskiej. Na pewno kojarzycie taki zespół jak Buena Vista Social Club. Cudowna kubańska muzyka, fantastyczna energia, dla mnie trochę zawsze taka, taka słodko-gorzka ze względu na Kubę, ale przyjemność słuchania tych utworów i po prostu magia, która się dzieje zawsze jak ich słucham, to jest nie do opisania. Jeżeli jeszcze nie znacie, to gorąco polecam. Po prostu ta muzyka buja. Buja i tak <laughs> dobrze buja. Więc jak tylko zobaczyłam, że w C S K u nas w Lublinie jest koncert, co prawda nie Buena Vista Social Club, ale Pasión de Buena Vista, to stwierdziłam, że po prostu ja muszę tam być. No i em, zabieram Katarzynę ze sobą. Trochę tak urodzinowo, chciałam jej zrobić taką niespodziankę. Mam nadzieję, że jej się spodoba, że będzie po prostu taki fajny, przyjemnie spędzony wieczór. E, no i wiecie, trochę potupiemy nóżką, trochę się gdzieś tam pobujamy ramionami w rytmach kubańskiej muzyki, więc to jest super. A później bezpośrednio śmigam na obóz właśnie em, do Nałęczowa. Pakuję właśnie rzeczy sportowe, typowo, żeby po prostu mieć em, dwa zestawy na treningi. A, i chciałam powiedzieć o leginsach, dlatego tutaj w ogóle stoję. Chciałam powiedzieć o leginsach, które moim zdaniem są warte polecenia. E, mimo że ja mam w szafie bardzo dużo takiej odzieży sportowej, wiecie, z lumpeksu, to stwierdziłam, że też wypadałoby mieć jakieś takie jedne konkretne leginsy. I cały czas do mnie jak bumerang wracały te leginsy z Oysho. Model Compressive? Compressive chyba, tak. No i zakupiłam je na Zalando i okazały się być strzałem w dziesiątkę. Chodziłam w nich dwa dni, tak wiecie, po domu, żeby je przetestować. I u mnie sprawdzają się bardzo spoko. Ja mam rozmiar M. I co wyróżnia te leginsy, to przede wszystkim ten pas. Ja uwielbiam leginsy wysokie, takie, które wiecie, Po prostu się aż tak podciąga i one pięknie Wam tak zasysają <laughs> cały brzuch. Uwielbiam takie leginsy i właśnie te są z takiej kategorii. I tutaj cały ten pas jest z takiej, wiecie, mocnej gumy, ale ona nie jest sztywna, jest bardzo wygodna w noszeniu. E, I mam wrażenie, że dla osób, które lubią taki model leginsów zasysających, to naprawdę będzie spoko opcja. Nie są prześwitujące, są basicowe, tutaj tylko mają takie delikatne wykończenia laserowe, są bazowe, czarne, tak jakby tu nie ma nic. To są zwykłe leginsy, ale nie prześwitują, pięknie modelują nogi, e, ładnie, w ogóle ta noga wygląda tak, tak, tak fajnie w tych leginsach. No i ten pas dla mnie jest po prostu sztosem. Przepięknie zbiera tutaj e, środkową część ciała, więc mam nadzieję, że sprawdzą mi się na obozie, zabieram je. Mam też e, jeszcze takie stare leginsy, no ale to są już starocie, to, to nic, wiecie, wybitnego do polecenia, więc zabieram to, zabieram bluzę z lumpeksu Nike'a, taką mam czarną, fajną do ćwiczeń. E, I typowo sportowe rzeczy, czyli dresy, bluzę dresową, jakieś takie, wiecie, totalnie luzackie i wygodne, bazowe rzeczy. Mam nadzieję, że to będzie cudowny weekend. No i zabieram oczywiście Was ze sobą. Jeżeli chodzi o matę, bo wiem, że często pojawia się sporo pytań, to jest mata ze Springosa, ja ją kupiłam na Allegro. Jest bardzo fajna, bo się nie ślizga, e, wygląda też ok, jest leciutka, ja ją potem zwijam, mam taki pasek, że można ją nosić na ramieniu i sprawdza się super. Tutaj, tak jak widzicie, jest ta sala, na której ćwiczymy. Przepiękna, wysoka, drewniana. No takie, wiecie, e, swojskie klimaty. E, ale super jest to, że tędy można sobie wejść na górę i tutaj mamy takie piękne miejsce, że można, można sobie usiąść wieczorem.
I no taka antresola w zasadzie. Piękny widok. Ale muszę powiedzieć Wam, że moją uwagę przykuł też ten domek. Taki trochę domek na drzewie. I widzę, że jest napisane, że można go wynająć oczywiście. Zrobimy sobie mały obchód, pokażę Wam mniej więcej, jak to wszystko wygląda, bo wydaje mi się, że to jest też fajna opcja dla osób, które na przykład szukają miejsca na wieczór panieński albo na jakiś wypad z przyjaciółką. No niestety pogoda nie sprzyja, nie sprzyja, moi drodzy, ale to nic. Ogólnie tutaj jest e, brama do natury i wydaje mi się, że tutaj w ogóle latem na przykład to jest takie miejsce dla, trochę dla dzieci. Wiecie, żeby eksplorować. Są jakieś takie huśtawki, zjeżdżalnie, miejsce, gdzie mogą się dzieciaki bawić, wiecie, kuchnia błotna i te sprawy. Ogólnie my się znajdujemy na terenie um, wąwozów, bo to jest kraina tych wąwozów lessowych, więc jeżeli chodzi o miejsce do spacerowania, to jest tego naprawdę sporo. No, pogoda tutaj może nie sprzyja aktualnie, ale latem czy wiosną myślę, że to jest naprawdę fajna taka baza wypadowa właśnie na długie spacery. No i tutaj po schodkach schodzimy właśnie do części, gdzie są posiłki, niebo i las. Jeżeli chodzi o samo miejsce, to Łubinowe Wzgórze, ta wioska zdrowia, jest położona w Nałęczowie, więc bliziutko od nas. I muszę Wam powiedzieć, że ja jestem bardzo do tyłu z takimi miejscami, dlatego że tyle razy już się było w tym Kazimierzu i w Nałęczowie w przeszłości i w ogóle, że wydaje się być to takie miejsce, gdzie nic się nie dzieje. A okazuje się, że powstają nowe miejsca i to tutaj jest naprawdę bardzo fajne. Podoba mi się też ich filozofia, ich podejście do wielu spraw. I w ogóle przeglądając ulotki, jak byłam w pokoju, to rzuciło mi się w oczy takie zdanie na jakiejś tam jednej z ulotek, że nie szukaj ciszy u innych, znajdź ją w sobie właśnie tutaj, w tym miejscu. Tutaj, słuchajcie, mamy salę do jogi i w sobotę o ósmej są zajęcia jogi z panią instruktor. A tutaj mam nadzieję, że nie, nie stchórzymy i tutaj będziemy morsować z dziewczynami, bo tutaj jest taki biostaw. Ym, można tutaj pływać oczywiście w takiej naturalnej wodzie, yy, ale no myślę, że my tutaj, tutaj raczej pływać nie będziemy, tylko po prostu zrobimy sobie morsowanie, czyli szybkie zanurzenie po saunie i pyk, i do góry. No pogoda jest paskudna, ale myślę, że wiecie co, w lecie tutaj jest naprawdę przyjemnie i naprawdę pięknie. No i fajnie, że jest ta sala do jogi. Też można sobie, wiecie, wyciszyć się i poćwiczyć. A tam jest ruska bania.
Ja już po drugim treningu tego dnia, bo poranny rozruch był o ósmej rano przed śniadaniem, ale to była tylko taka, wiecie, przyjemna rozgrzewka przed e, całym dniem, przed pysznym śniadaniem. A teraz jesteśmy, no już dziewczyny wyszły, bo chciałam nagrać sama, jesteśmy po treningu takim obwodowym, który był o dwunastej. I e, fajnie Dagmara to zorganizowała, bo miałyśmy takie, wiecie, stacje mm, w parach się ćwiczyło, zmieniałyśmy te stacje, więc nie było nudno, yy, ale na koniec, na koniec jeszcze, wiecie, dobitka cardio, więc super. I oczywiście dużo momentów w trakcie, że już nie mam rady, już nie chce mi się, ale później to uczucie satysfakcji i, wiecie, endorfiny fruwające, to coś pięknego. No i też fajnie ćwiczyć z dziewczynami w grupie, w ogóle motywacja i um, cały proces ćwiczenia wygląda całkowicie inaczej niż się ćwiczy samodzielnie, bo wszyscy się wzajemnie motywują. Pogoda jest totalnie zwariowana, muszę Wam powiedzieć, bo jest mieszanka wszystkiego, jest piękne słońce, tak jak widzicie, bo jest, jest akurat w tym momencie słonecznie, ale też są momenty, gdzie pada deszcz, grad, wiecie, mieszanka wszystkiego. Natomiast bardzo fajnie spędzone południe, przedpołudnie. Mam nadzieję, że wieczór będzie też cudowny, bo w planach jest morsowanie, jest tutaj też ruska bania i taki na zewnątrz um, basen, od razu bezpośrednio przy wyjściu z sauny, więc bomba, naprawdę bomba. A i muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi jeszcze o to miejsce, konkretnie um, Łubinowe Wzgórze, to zabiegi, te takie typowo antystresowe, relaksacyjne, są naprawdę świetne. Ja byłam um, po samym śniadaniu i po treningu na zabiegu, takim pakiecie antystresowym, który wyglądał w ten sposób, że na samym początku um, była przygotowana taka kąpiel, bardzo aromatyczna, bardzo relaksująca w takich, wiecie, starodawnych e, wannach. Później e, łóżeczko z siankiem, a e, po półgodzinnym takim e, rytuale kąpielowym masaż, też fantastyczny i cudowny. Wiecie, tak jakby ktoś ściągnął Wam z tych pleców i z tych barków cały stres i wszystkie troski dnia codziennego, więc to było super. I mam takie przemyślenia na początku tego nowego roku, żeby właśnie każdy miesiąc sobie zorganizować mm, na tyle, na ile mogę, na ile możliwości będą i okoliczności sprzyjające, zorganizować sobie właśnie jakieś takie raz w miesiącu rzeczy, które zawsze chciałam zrobić. Nigdy, jak teraz sobie myślę, to nawet nie chodzi o to, że nie byłam, nie miałam możliwości, ale jakoś tak miałam trochę taką zamkniętą głowę i zawsze widziałam więcej przeciwności i przeszkód, aniżeli chęci, że chcę jednak to zrobić, chcę, chcę gdzieś pojechać. No i na ten moment, no dopiero jest luty, ale na ten moment yy, Sprawdza się to super, żeby właśnie raz w miesiącu mieć takie, wiecie, rzeczy, które dodają skrzydeł, które sprawiają, że jest na co czekać. Dobra, moi drodzy, uciekam na mm, obiad. Później e, mam za sobą dwie książki, więc mam w planach rozsiąść się w przepięknym miejscu. Tam jest taka, em, taki kącik z książkami, taka sofa, gdzie można sobie, wiecie, usiąść i na przykład poczytać książkę, więc taki mam plan na to popołudnie, ale też wiem, że chyba jest w planach jakiś spacer. To zaraz zobaczę, jak to zorganizować. Wieczór pewnie będzie pełen wrażeń, a jutro już musimy wracać, bo to taki dosyć krótki wypad, ale intensywny, idealne połączenie treningu, wiecie, takiej aktywności, babskiej energii z relaksem. Z relaksem i z takim wyciszeniem. Tutaj nawet y, bardzo kiepsko działa internet, <laughs> więc nawet jakby się chciało scrollować i siedzieć w internecie, to nawet nie ma możliwości. Trzeba odłożyć telefon na bok i mm, wiecie, pobyć trochę samemu ze sobą, zajrzeć w głąb siebie, pomyśleć, wyciszyć się, naładować baterię, wyspać. Jeżeli chodzi o kondycję, myślałam, że będzie gorzej. Przyznam szczerze, myślałam, że będzie dużo gorzej, myślałam, że będzie um, dramat, a nie. A naprawdę jest spoko, te wszystkie ćwiczenia bardzo przyjemnie się wykonywało. Wiadomo, że człowiek się męczy, ale później ta satysfakcja jest um, ogromna. I myślę, że to też będzie taki fajny motywator, takie wyjazdy są w ogóle i spotkania takim fajnym motywatorem, żeby jednak w domu, jak już się wrzuci, wróci do tych wszystkich obowiązków i e, wiecie, łatwo jest odpuścić, e, że nie, no jednak nie mam czasu, siły, ochoty na ćwiczenia, na treningi. Mm, to będzie taki właśnie motywator, żeby takie podejście się nie pojawiło. Bo u mnie dosyć często się pojawia, gdzieś tam zawsze coś ważniejszego jest, wiecie, do zrobienia. A to to, a to coś tam, no wiecie, no życie. Po prostu życie. A myślę, że taki wyjazd zmotywuje mnie jeszcze bardziej, żeby jednak tego nie odkładać na sam koniec, jednak być regularnym. Także mm, spadam, moi drodzy.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane.
Dajesz, maleńka!
And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something
Jeżeli chodzi o produkty pielęgnacyjne, to zabrałam ze sobą dzisiaj linię Slow On od HealthLabs. Zabrałam serum peptydowe.
które za chwilę nałożę na twarz, i dwa kremy. Krem odbudowujący, taki bardziej um, działający na naszą barierę hydrolipidową, i krem wygładzający, ten tutaj w jasno-różowej wersji. Jeżeli chodzi o te produkty, ja już je znam jakiś czas, bo testowałyśmy w zasadzie od momentu premiery, jak pojawiły się um, na HealthLabs. Zaczniemy może od tego produktu, czyli od serum peptydowego. Jest to serum, które ja zawsze stosuję pod krem w takiej nocnej rutynie, jeżeli zależy mi na takim efekcie wypełnienia, jeżeli zauważyłam, że skóra robi się coraz mniej jędrna, potrzebuje wygładzenia, ale też nawilżenia, bo tutaj mamy takie kompleksowe działanie. Od razu mówię, że peptydy nie do końca lubią się z witaminą C i z kwasami. Ja nie łączę tego serum właśnie z takimi składnikami w jednej rutynie. Po prostu te dwa składniki ze sobą kompletnie nie współdziałają, wręcz się wykluczają, więc warto na to zwrócić uwagę. A jeżeli chciałabym powiedzieć w dużym skrócie o działaniu peptydów, bo tutaj tak naprawdę samych rodzajów tych peptydów jest dosyć sporo, to uogólniając, one generalnie są fajnym składnikiem, jeżeli macie skórę już um, odrobinkę bardziej może dojrzałą, chcecie działać w kierunku, w kierunku anti-aging, chcecie postawić na wygładzenie, na poprawę jędrności, gęstości skóry, e, bo peptydy też stymulują produkcję kolagenu, to sięgnęłabym właśnie po ten składnik. Dodatkowo, jeżeli chodzi o to konkretne serum, to działanie jest kompleksowe, bo oprócz tego efektu wypełnienia mamy też nawilżenie i wygładzenie. Sama konsystencja tego serum jest bardzo przyjemna, bo ono jest oczywiście dosyć leiste, ale wchłania się w tempie ekspresowym, więc nie jest to serum olejowe. Bardziej powiedziałabym, że w konsystencji takiej bardzo płynnej emulsji. Wchłania się ekspresowo, ale zostawia na buzi taką wyczuwalną warstwę, natomiast nie jest to warstwa też, która daje Wam taki efekt glow, błysku. Bardziej powiedziałabym, że wchłania się to na zero i wtedy jest idealny moment na to, żeby przykry-, przykryć jak kołderką właśnie to serum jakimś kremem. I ja ze sobą mam tutaj dwa produkty, dwa kremy i też powiem Wam, czym one się różnią, bo ta różnica, mam wrażenie, w użytkowaniu jest dosyć znacząca. Mamy tutaj krem wygładzający, to jest ta wersja e, jasno-różowa, oraz krem e, odbudowujący barierę lipidową. I powiem Wam, jak ja stosuję te kremy w zależności od tego, czego moja skóra potrzebuje. Jeżeli potrzebuję takiego gęstego kremu plastra, to sięgam po ten krem wygładzający. On ma taką konsystencję bardziej masłowatą, tak to nazwijmy roboczo. Jego konsystencja jest znacząco bardziej taka mięsista, bardziej gęsta, bardziej przypomina, przypominająca masło. A w swoim działaniu, mimo że jest taki gęsty, on ładnie się wchłania, a w swoim działaniu bardziej powiedziałabym, że jest taką kołdrą otulającą i rzeczywiście ten efekt wygładzenia jest widoczny. Fajne w tym produkcie jest połączenie tej gęstości, takiej mm, konsystencji masła z tym, że po chwili, natomiast to musi być odrobinkę troszeczkę, troszeczkę dłużej niż zazwyczaj, on po chwili robi się na skórze w zasadzie niewidoczny. Pięknie się wchłania i nie jest to krem z kategorii gęstych, ale zostawiających taki śliski czy tłusty film na skórze.
Wchłania się to tak naprawdę na zero, więc bez problemu możemy iść spać. I nazwałabym ten krem takim gęstym kremem nocnym przeciwzmarszczkowym. Więc jeżeli szukałabym jakiegoś takiego produktu anti-aging, to zdecydowanie postawiłabym na ten kosmetyk. Ten kosmetyk w tym takim ciemno-różowym, fioletowym opakowaniu to jest krem odbudowujący barierę hydrolipidową i on już ma troszeczkę inną konsystencję. Ta konsystencja jest odrobinkę bardziej taka w pierwszym odczuciu lżejsza, natomiast on w dalszym ciągu jest takim kremem nocnym, konkretnym, takim plasterkiem, ale powiedziałabym, że to jest taka bardziej konsystencja mm, odrobinkę bardziej e, aksamitna, taka troszeczkę bardziej leista, co jest w ogóle zaskakujące, bo to jest krem dedykowany, jeżeli chcemy naprawić tą barierę hydrolipidową naszej skóry. I jeżeli chodzi o tą barierę, o ten nasz płaszcz ochronny, to bez dobrze funkcjonującego płaszcza ochronnego, to ta skóra nigdy nie będzie błyszcząca, nie będzie zdrowa, nie będzie taka, wiecie, pełna życia. Więc tutaj, jeżeli jeszcze nie znacie i nie wgłębiałyście się w temat właśnie tej bariery hydro-, hydrolipidowej, to gorąco polecam. Teraz już tylko, słuchajcie, została mi herbata, książeczka, relaks, piękne i cudowne osiem godzin snu, co dla mnie jest e, niebywałą rzeczą i bardzo się <laughs> cieszę. To jest takie, wiecie, no abstrakcyjne może dla niektórych osób, ale ja się bardzo cieszę, że będę mogła się wyspać przez osiem godzin cały czas ciągiem, więc... E, ostatni dzień naszego pobytu tutaj, ostatni trening, taki rozruch poranny, przedśniadaniowy. Trzyma mnie przy życiu tylko myśl o śniadaniu i o kawie. Nie powiem, że nie. A tutaj jest główny sprawca całego zamieszania, czyli Dagmara.
Cześć.
Zadowolona jesteś?
E, bardzo, ale czuję, że schodzą ze mnie emocje i chyba już będę dzisiaj <laughs> leżeć tylko na kanapie, jak wrócę.
No.
Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all.
Ja już w domu, słuchajcie, ogarnięte wszystko. Jest już, jest już dosyć późno, więc muszę jeszcze zmyć make-up i kłaść się spać. Ale to był naprawdę cudowny weekend i muszę Wam powiedzieć, że warto czasami wyjść spoza tej swojej takiej strefy komfortu i takiego schematu, w którym działamy od lat, że zawsze robimy te same rzeczy, zawsze wiemy, że yy, no raczej coś nie jest dla nas, bo może się okazać, że takie rzeczy nowe, których nigdy wcześniej nie robiłyście, um, Dają w ogóle inną perspektywę, inną energię, więc na duży plus. Gorąco polecam nie tylko takie wyjazdy, ale wiecie, jakieś takie robienie nawet mini rzeczy tylko dla siebie, to jest dużo trudniejsze, jak się zostaje mamą i ja też dobrze o tym wiem, natomiast moim zawsze sposobem jest to, żeby takie rzeczy planować. Kiedyś nie wyobrażałam sobie, żeby w moim kalendarzu był zaplanowany wypoczynek, bo tak jakby no takie rzeczy się planuje. A y, tak, prawda jest taka, że takie rzeczy również trzeba planować, mieć w swoim kalendarzu i potraktować je jako jeden ym, również z priorytetów. Planowanie takich rzeczy, jeżeli to nawet ma być jakiś, jakiś mini, mini wyjście na kawę, czy mini, mini wyjście na, do kina, cokolwiek, nie muszą to być od razu jakieś tam wyjazdy, to może być tak naprawdę cokolwiek, co sprawia Wam przyjemność. Naprawdę potrafi naładować baterię i wraca się z taką świeżą głową. Poznaje się też nowych ludzi, różne historie, różne doświadczenia i z tego wszystkiego można zawsze coś um, zaczerpnąć dla siebie, czegoś się nauczyć. Zróbcie, dziewczyny, czasami coś dla siebie. Jeżeli to ma być nawet maleńka kawa, wyjazd, czy nie wiem, kino z przyjaciółką. Czekam, słuchajcie, zmywam makijaż, yy, kładę się spać. Jutro pewnie powitają mnie zakwasy, ale wiecie, no, bywa. Sportowcy tak mają, jak się okazuje. <laughs> Dobrej nocy, całuję Was gorąco, dziękuję za wspólnie spędzony, spędzony czas. Widzimy się w kolejnych vlogach i do zobaczenia. Pa, pa!